Z prośbą, żebyście z tej władzy korzystali dobrze, ku pożytkowi waszemu i pożytkowi mieszkańców naszego miasta. Wszystkiego najlepszego. Siłą naszego miasta są studenci, są uczelnie. Proszę zobaczyć największe inwestycje w mieście dzisiaj, poza inwestycjami samorządu. To są inwestycje wykonywane przez dwie uczelnie, przez Akademię Wychowania Fizycznego i Państwową Szkołę Wyższą. To jest potencjał, który wzbogaca miasto. Także wzbogaca intelektualnie, bo przecież jest liczna kadra dydaktyczna, profesorska, doktorska. To kapitalnie wzmacnia rozwój miasta i ja śmiem powiedzieć, że nawet bardziej niż byle jakie zakłady przemysłowe, które są czasami na granicy rentowności, upadku i tak dalej. To jest gwarantowane trwanie, aczkolwiek w tej chwili pojawia się jednak konkurencja, rynek na kształcenie w szkolnictwie wyższym jest coraz trudniejszy, dochodzi do tego niż demograficzny. Potrzebne są działania konsolidacyjne i być może, że bialskie uczelnie dojrzeją do tego, żeby stworzyć jedną Akademię Bialską, o czym tutaj często mówią rektorzy i społeczności, bo to by pozwoliło, tak powiem, utrzymać potencjał naukowy w jednej uczelni, ale i także dać większe szanse na odpowiednią liczbę studentów, bo to uczelnia żyje studentami. Jeżeli ich nie będzie, to będzie problem.
Słuchajcie, jesteśmy na targach pracy. Na targach, a czyste chociaż?
To jest bardzo czysty spirytus salicylowy.
Ale chodzi mi o ucho, no.
A ucho!
Targi pracy, słuchajcie, w Państwowej Szkole Wyższej. Stoisko poradni psychologiczno-pedagogicznej Białej Podlaskiej z ulicy Waryńskiego. W tej chwili przygotowuję się do tego, żeby przejść badanie bioterapię. O, trening. Biofeedback. A ze mną są panie, które się nazywają, jeszcze raz, jak mogę przeprosić o przypomnienie?
Barbara Wieluńska. Barbara Wieluńska.
Justyna Prokocka.
Pani Barbaro, gdyby pani tak mogła w międzyczasie mówić, co pani w tej chwili robi?
W tej chwili oczyszczam skórę tak, żeby impuls wychodzący z mózgu mógł być w łatwy sposób przekazany przez głowicę na ekran.
Ja się poddaję temu badaniu. Od razu powiem, że Biała TV mi dodatkowo nic nie zapłaci za to, ale jeśli dobrze wyjdzie, zostanę naczelnym tej stacji.
Także to jest bardzo ważne. Biała TV i Radio Biper zawsze są w miejscu, gdzie coś się dzieje i nie oszczędzają swoich reporterów w momencie, kiedy trzeba się poddać pewnym badaniom. Czym jest biofeedback? Może przeczytam. To rodzaj terapii, dzięki której pacjent w sposób świadomy uczy się zmieniać wzorzec wytwarzanych fal w mózgu, tak by mógł pracować wydajniej i szybciej. Sygnał z jednego punktu na głowie pacjenta, czyli mojej głowie, jest przetwarzany na zrozumiałą dla pacjenta, czyli dla mnie, formę graficzną, na tym monitorze za moment zobaczę, wykresu, animacji bądź wideo. Dzięki temu sprzężeniu zwrotnemu pacjent wie, czyli ja będę wiedział, kiedy jest skoncentrowany, a kiedy przestaje się koncentrować. Pozwala to nauczyć się reakcji własnego mózgu, a dzięki temu tak modyfikować jego pracę, aby funkcjonował efektywnie. I zobaczymy, jak to wygląda na monitorze.
Przepraszam, bo już nie można mówić.
Stara się pan zrelaksować, skupić uwagę na tym, co będzie się działo na monitorze. Pana zadaniem jest poruszyć ten samochód do przodu, żeby jechał do przodu, mając linię środkową jezdni pomiędzy kołami, czyli troszeczkę inaczej niż normalnie jedziemy. Możemy zacząć? Spróbujemy.
Jeden test przeszedłem pozytywnie. Udało mi się za pomocą moich fal mózgu prowadzić bolida Formuły 1, bolid Formuły 1 przez tor wyścigowy i poszło mi całkiem nieźle. Wyszło mi, że mogę zostać prezydentem tego kraju. Zobaczmy, co dalej. Teraz, czy jestem w stanie pokonać Obamę? A tak na serio, to takie badania pomagają tym, którzy poszukują pracy bądź szukają odpowiedzi na to, czym chcą się w życiu zajmować, pomagają podjąć tą decyzję, określić, czy nadajemy się do tego, czy do czegoś innego. Warto odwiedzić poradnię psychologiczno-pedagogiczną, poddać się takim testom i aby odnaleźć własne ja, to czym się chcemy zajmować i to, co nas akurat kręci.
Następna rundka będzie polegała na zbliżeniu do siebie maksymalnym kulek, które się pojawią na ekranie.
Mam zbliżyć maksymalnie kulki za pomocą moich dwóch uszu. O.
Tutaj w tym monitorze widzimy poziom fal. Te fale od teta odpowiadają, im wyższy jest ich poziom, tym większa jest dekoncentracja. Tutaj są fale beta 2, im wyższy jest poziom tych fal, tym większy jest stres, zdenerwowanie. Te fale SMR i fale beta 1 są to fale, które odpowiadają za kreatywne myślenie, twórcze myślenie. Im więcej ich jest, tym lepsze jest funkcjonowanie mózgu, wiarę w swoje możliwości. Poziom tych dwóch fal podnosimy, tych dwóch obniżamy. I to o to chodzi, żeby zwiększyć koncentrację uwagi, zmniejszyć stres, a poprzez to zwiększyć możliwości poznawcze i funkcjonowanie mózgu polepszyć.
Krótkie podsumowanie dzisiejszego dnia w Państwowej Szkole Wyższej, na Państwowej, właściwie jak? W Państwowej Szkole.
W Państwowej Szkole Wyższej.
W Państwowej Szkole Wyższej. Targi Pracy organizowane przez projekt Instytut Ekonomii i Zarządzania. Ze mną kierownik tego instytutu, dr Agnieszka Siedlecka. Kilka słów podsumowania. Dlaczego, jak, kto i ile?
I ile? Ile znaczy firm? Firm było około 20. Były to zarówno firmy oferujące miejsca pracy, mówiące o swoim procesie rekrutacyjnej, ale także były to firmy, które oferują system podnoszenia kwalifikacji w sensie różnego rodzaju szkoleń, kursów doszkalających. Natomiast same targi pracy dlaczego? Dlatego, że uczelnia wyższa jest powołana nie tylko po to, żeby kształcić studentów, ale także, żeby pokazać im, jak pracy poszukujemy, gdzie mamy się udać, jakie dokumenty aplikacyjne są nam niezbędne. Targi pracy organizowane były przez Instytut Ekonomii i Zarządzania, przez pracowników, ale także i przez studentów naszych. Sam proces organizacji targów pracy jest to forma aktywizacji studentów, ażeby umieli poruszać się na rynku pracy, bo nie każdy student potrafi zadzwonić do pracodawcy, nie każdy potrafi go zachęcić do tego, ażeby wystawił się u nas, więc mieli taką trochę szkołę życia i przetrwania, jak porozmawiać z tym pracodawcą, nie konkretnie na temat ewentualnej pracy, ale samych kontaktów pomiędzy uczelnią a pracodawcą.
Ten Targi Pracy były organizowane przez nas już kolejny raz. W tym roku po raz drugi w ramach projektu unijnego, finansowanego ze środków unijnych, a mianowicie projekt ten nosi tytuł Przejdźmy do praktyki, pilotażowa ścieżka przygotowania studentów zarządzania do wejścia na rynek pracy.
Targi Pracy zakończyły się. Za rok kolejne. Dużo ciekawych informacji było, to fakt, i dużo rzeczywistych ofert pracy. Kto nie był, niech żałuje. Powtarzam to po raz kolejny. Dużo się w mieście dzieje. Obserwujcie nas, obserwujcie nasze informacje i wydarzenia, które prezentujemy. Coś ciekawego na pewno dla siebie znajdziecie. Dziękuję.